Spotykamy się dzisiaj, żeby podsumować edycję projektu OSEhero 2022-2023. Była to naprawdę wyjątkowa edycja. Było Was 757 osób. Jest to prawie dwa razy więcej niż w tamtej edycji. Ponad połowa z Was otrzymała certyfikat projektu OSEhero. Gratuluję Wam naprawdę. Braliście czynny udział w naszych spotkaniach, spotkaniach przy kawie, gdzie mogliście opowiedzieć o swoich spostrzeżeniach, wyrazić swoją opinię, jak funkcjonuje to wszystko u Was w szkole, jak szerzycie swoje inicjatywy na temat bezpieczeństwa w sieci. W imieniu całej ekipy chciałem Wam podziękować za dzisiejszą obecność, za obecność również na naszych spotkaniach, spotkaniach przy kawie, za to, że tak bardzo angażujecie się w nasz projekt. Chciałbym Was również z tego miejsca zaprosić na kolejną edycję, którą szykujemy już dla Was we wrześniu i mogę Wam obiecać, że szykujemy dla Was naprawdę wyjątkowe rzeczy.